Czwartkowy poranek na trasie S8 rozpoczął się jak każdy inny dzień roboczy. Mroźne powietrze unosiło się nad asfaltem, a pierwsze samochody zmierzały w stronę Warszawy, gdy zegar wskazywał dopiero kilka minut po godzinie 6. W tym czasie młodzi sportowcy, kadrowicze reprezentacji Polski w biathlonie jechali do stolicy, aby przejść obowiązkowe badania lekarskie. Mieli przed sobą zwyczajny wyjazd, rutynową część sportowego życia. Jednak kilka minut później ich plany zostały rozerwane w sposób brutalny i niespodziewany. Jak informuje OSPH CHŁO oraz serwis życiepabianic.pl, na drodze S8 samochód marki Renault, którym podróżowała czwórka młodych zawodników, uderzył w naczepę pojazdu ciężarowego. Z pozoru zwykły poranek zmienił się w scenę dramatyczną, pełną napięcia i działań ratowniczych, w której liczyła się każda sekunda. Świadkowie mówią, że w jednej chwili jazda była płynna i spokojna, a w następnej w powietrzu dało się usłyszeć metaliczny huk. To był moment, który zadecydował o tym, że czterech sportowców trafi do szpitali w Łodzi i Pabianicach. Młodzi ludzie, w wieku 18, 19 i 20 lat, mieli przed sobą długą drogę kariery sportowej. Tego ranka jednak znaleźli się nagle w sytuacji, która mogła zakończyć się o wiele tragiczniej. Służby ratunkowe natychmiast ruszyły na pomoc. Na miejsce dotarły jednostki Straży Pożarnej, policja oraz zespoły medyczne, które musiały ocenić stan poszkodowanych i przygotować ich do transportu. Każdy z zawodników wymagał hospitalizacji, obrażenia były na tyle poważne, że nie było mowy o pozostaniu na miejscu zdarzenia. Jeden z nich, 18-latek, został uznany za najciężej poszkodowanego i przetransportowany do szpitala imienia Kopernika w Łodzi. Na miejscu pracowali strażacy, którzy zabezpieczali rozbity samochód i naczepę ciężarówki. Droga S8 w tym fragmencie stała się miejscem intensywnej akcji, sygnały alarmowe odbijały się w mokrym asfalcie, światła błyskały jak ostrzeżenie przed tym, jak cienka jest granica między codziennością a dramatem. Na miejscu pojawiła się również policja, która zabezpieczyła teren i rozpoczęła czynności wyjaśniające. Funkcjonariusze ustalali, jak doszło do tak poważnego uderzenia. Droga S8 jest jedną z głównych arterii prowadzących do Warszawy, a o poranku ruch bywa wzmożony. W takich warunkach najmniejszy błąd, chwila nieuwagi, mgła, śliska nawierzchnia, każdy czynnik może mieć ogromne znaczenie. Dlatego każdy szczegół musiał zostać przeanalizowany. W międzyczasie informacja o wypadku rozeszła się błyskawicznie. Społeczność biathlonowa, kibice i działacze sportowi z całej Polski czekali na wieści o stanie zdrowia zawodników. Dyrektor sportowa Polskiego Związku Biathlonu, Agnieszka Syl, potwierdziła w rozmowie ze Sportowymi Faktami, że to młodzi kadrowicze brali udział w wypadku. Jej słowa przyniosły pewne ukojenie, zapewniła, że zawodnikom nie grozi to, co najgorsze.
Mimo to, atmosfera była poważna, a pytania o przebieg leczenia i rehabilitację pozostawały otwarte. Dla służb był to kolejny przykład, jak niebezpieczne mogą być wypadki na drogach ekspresowych. Uderzenie w naczepę ciężarówki przy wyższej prędkości zawsze niesie ryzyko bardzo poważnych konsekwencji. W tym przypadku można mówić o dużym szczęściu, że jak powiedziała przedstawicielka związku, najgorszy scenariusz nie się ziścił. Poranek na S8, który zaczął się jak zwykły sportowy wyjazd, zakończył się dla młodych sportowców w szpitalnych salach. Zamiast badań lekarskich w Warszawie, szpitalne korytarze, badania diagnostyczne i oczekiwanie na informacje od lekarzy. W tle pozostają pytania, jak doszło do zderzenia? Jak długo potrwa powrót zawodników do zdrowia? Czy wpłynie to na ich kariery sportowe? Odpowiedzi na te pytania przyniosą kolejne dni. Na razie najważniejsze jest to, że wszyscy żyją, są pod opieką lekarzy, a ich stan nie zagraża życiu. Jedno jest pewne, czwartek o 6 rano na trasie S8 zmienił wiele. Dla kierowców przejeżdżających obok była to dramatyczna scena. Dla służb trudna akcja. A dla młodych sportowców dzień, który zapamiętają na długo, dzień, który miał być zwykłą drogą do Warszawy, a stał się punktem zwrotnym pełnym strachu, niepewności i walki o zdrowie.